Witam Was na kanale Świat Halinki. W nawiązaniu do poprzedniego filmu o dbaniu o jamę ustną, dziś pokażę Wam przepis na e, naprawdę pyszne jesienno-zimowe smoothie, które nie tylko wzmocni Wasze zęby i dziąsła, a jeszcze dodam, że o dziąsła naprawdę trzeba dbać bez względu na to, czy mamy własne zęby, czy mamy implanty, czy mamy protezy. Tak, że w chłodniejsze dni warto zadbać o odporność, a pomoże nam w tym właśnie to pyszne smoothie. I e, każdy z tych składników, który za chwilę użyję, ma naprawdę wspaniałe działalności wspierające zdrowie e, jamy ustnej. E, tak więc sprawdźmy, jak od środka możemy zadbać o zdrowy uśmiech w te chłodne jesienno-zimowe dni. E, jako bazę do mojego smoothie używam mleka migdałowego. Dlaczego robię sama mleko migdałowe? Dlatego, że mam przede wszystkim kontrolę nad składem tego mleka, wiem, co w nim jest i dlatego to mleko e, służy mojemu zdrowiu. W przeciwieństwie do na przykład mleka zakupionego w sklepie. E, mleko zakupione w sklepie zawiera cukry, konserwanty czy inne stabilizatory. E, także mleko, które ja robię, to jest doskonałe źródło wapnia, ale także ma witaminę E, która jest zdrowa dla jamy ustnej, która po prostu wspiera, wzmacnia kości i, no i po prostu nasze dziąsła i skórę. Oczywiście ma ono niską zawartość kalorii, co czyni je idealne dla, dla, dla kogo? Dla osób, które dbają o własną linię. Pokażę Wam szybciutko, jak robię takie mleko. Ja to robię troszkę inaczej, dlatego że biorę szklankę migdałów moczonych wcześniej od ośmiu do dwunastu godzin w wodzie, by zalane włożyć do lodówki i po tym czasie wrzucam te migdały do blendera, wcześniej je płucząc, zalewam je szklanką wody, blenduję około dwóch minut. Następnie dolewam drugą szklankę wody i następnie wlewam do słoja. Ja tego i zakręcam ten słój i wkładam do lodówki. To mleko jest dobre, dla mnie służy mi jako baza do smoothie od trzech do czterech dni. Nie cedzę tego mleka, dlatego że każdy element migdałów ma wartość odżywczą, więc nie ma dla mnie sensu, aby to mleko cedzić. Niektórzy lubią cedzić, więc to robią. Także ja sobie dzisiaj przygotowuję tylko na potrzeby tego smoothie. Wlałam wody i teraz się zastanawiam, gdzie ja mam pokryweczkę i blenduję, blenduję, tak?
No, chciałam Wam pokazać, jak ja robię właśnie um, to mleczko. Trochę się zrobiło bałaganu, bo widzę, że niedokładnie domknęłam pokrywę, ale to nic nie szkodzi. O, i to mleko właśnie ma, zobaczcie, takie, takie kłaczki. No, czy to jest, ja nie blendowałam go dwóch minut, no, dla mnie akurat to nie ma znaczenia. Ja mówię, że tak y, przeważnie robi się mleko. No ale już mleko mam, jak widzicie, bazę do smoothie, tak. I teraz słuchajcie, um, i teraz co? Teraz dodaję banany. Jednego lub dwa banany. Ja przeważnie lubię sobie dawać dwa banany. Dlaczego? Że banany są czym? Banany mają a, bardzo dużo potasu. Ojejku. Banany mają potas, który wspiera zdrowie naszych dziąseł i banany są idealne dla równowagi elektrolitowej, co oczywiście bardzo dobrze wpływa na komfort jamy ustnej. Słuchajcie, zapomniałam przynieść sobie borówki i, i truskawki i lecę po nie szybciutko, zaczekajcie na mnie. Tak. Mam borówki i mam truskawki. Oczywiście um, dlaczego dodaję borówki i truskawki i dlaczego mrożone? Ja lubię um, w mrożonej wersji, a poza tym jest zima, prawda? Więc te truskawki i borówki e, po prostu no, no nie są dostępne w, w takiej w oryginalnej, świeżej wersji zerwanej z, z krzaczka. Mają one przede wszystkim przeciwutleniacze, które chronią tkanki jamy ustnej, ustnej oraz, co ważne, chronią je przede wszystkim przed stresem oksydacyjnym. Ten stres oksydacyjny powoduje no, przede wszystkim stany zapalne oraz różne inne choroby. Tak więc wrzucę sobie na oko, bo ja po prostu, ja już te smoothie, ponieważ robię od prawie osiemnastu lat, robię wszystko, że tak powiem, na oko. Choć wydałam e-booka, gdzie wszystko mierzę i ważę i tam się dzielę tymi przepisami, jak zrobić sobie takie właśnie bardzo dobre smoothie. No i oczywiście otwieram boróweczki. Borówki tak samo mają kapitalne przeciwutleniacze, mają też bardzo dużo witamin. Tych borówek sobie trochę dam też na oko.
Teraz tak. Właściwie mogłabym dodać, mogłabym dodać jakieś masełko, co jest ważne. Mam masło migdałowe, mam masło migdałowe, mam masło z orzechów nerkowca i mam tahini. Tak, tahini. Więc ja te masła stosuję naprzemiennie. Dlaczego? One wszystkie mają bardzo ważne właściwości odżywcze i są kapitalne również właśnie przede wszystkim dla naszych dziąseł i jamy ustnej. Jeżeli chodzi o masło migdałowe, które myślę, że dzisiaj dodam, przede wszystkim ma zdrowe tłuszcze i ma witaminkę E, o której już wspomniałam, ale jeszcze dodam, że witamina E odżywia mm, nasze dziąsła. I co? Wspieramy naszą regenerację dziąseł. Ja myślę, że dzisiaj właśnie dodam a, tego masła migdałowego. Niech to będzie taka ilość, dobrze. Jeżeli jeszcze e, wspomnę jeszcze o, o maśle z orzechów nerkowca i o tahini. Mają one, są one źródłem przede wszystkim cynku i magnezu e, i dzięki temu wspierają gojenie się dziąsłem, dziąseł i e, są bardzo dobre właśnie na ich regenerację. E, Także tyle o tahini i o... A tahini, przypominam, to jest po prostu nic innego jak zblendowany sezam i to jest masełko, masło sezamowe. Co teraz dodamy? Mamy to. Myślę, że dodamy sobie szpinak. Szpinak, który jest, jak wiemy, doskonałym źródłem czego? Kwasu foliowego oraz witaminy C. Myślę, że tego szpinaku dodam jedną garść, może troszeczkę, dlatego że kwas foliowy i witamina C wzmacniają dziąsła i wspierają zdrowy przepływ krwi, co jest ważne. Co jeszcze sobie dodam? Dodam sobie cynamon, który oczywiście ma działanie antybakteryjne i przeciwzapalne i poprzez to wspiera higienę jamy, jamy ustnej, ale także jest bardzo dobry, <laughs> bo nadaje przyjemny smak naszemu smoothie, tak? Daję sobie szczyptę. Dodaję sobie przede wszystkim, co sobie dodaję jeszcze? Co to jest? Ktoś wie? To jest, kochani, to jest zmielone, zblendowane siemię lniane. Dlaczego, do, do czego jest potrzebne siemię lniane? Tak, jeszcze zanim do czego. Więc um, muszę powiedzieć, że czasami dodaję nasiona chia lub siemię lniane. Bo dlaczego? Dlatego, że tutaj jest bardzo dużo kwasów omega trzy, a te kwasy omega trzy w lnie i w nasionach chia są po prostu kapitalne, ponieważ działają przeciwzapalnie. Może sobie większą łyżeczkę. Przeciwzapalnie i redukują stany zapalne właśnie w naszym, naszej jamie ustnej. Ja lubię sobie dodawać mniej więcej gdzieś taką Dużą łyżkę tego siemienia lnianego. Nasion chia dodaję mniej, na przykład małą łyżeczkę. I teraz właściwie co jeszcze dodamy? Ten cynamon już dodałam. I na koniec myślę, że dodam kawałeczek korzenia imbiru. Dlaczego korzeń imbiru? Dlatego, że imbir ma działanie jakie? Wiecie, <laughs> przeciwzapalne. I e, wspiera odporność, co jest idealne na jesienno-zimowe dni. E, ja go obieram. Dlaczego obieram? Dlatego, że w smoothie lubię obrane. Jeżeli robię soki e, zielone lub jakieś inne, wtedy korzenia imbiru nie obieram, bo to nie ma sensu, bo to jest organiczny e, korzeń, więc nie daję go kawałek. Wszystkie składniki teraz blenduję dokładnie, w miarę dokładnie oczywiście, aby uzyskać gładką konsystencję. Ops, muszę dokładnie zamknąć pokrywę, żeby już mi nic nie umknęło. I smoothie jest gotowe. Kochani, to smoothie to prawdziwa, prawdziwa bomba odżywcza. Ojej, ale to mocno. O tak, to prawdziwa bomba odżywcza, która, co? Która wspiera zdrowie jamy ustnej i odporności zimą. Tadam. Wypróbuj ten przepis i podziel się swoimi wrażeniami w komentarzach, a także subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi propozycjami. To jest to. I pamiętaj, że zdrowie jamy ustnej to jest właściwie pierwsza brama, przez którą dostaje się zdrowie do naszego organizmu.